No bitwa.
Dosyć ciekawy line-up mają, no.
No właśnie.
O kurde.
Ja myślę sobie w ten sposób. Musimy ich na dojeździe jakoś obić. Ja bym proponował tobie, że ty masz szybki czołg tutaj jakoś to ogarnąć.
Mhm. Tak.
Ja bym nawet pojechał bardziej już tutaj jakoś do lewej, do górki, żeby jak jadą midem, to ty tutaj jakoś może ich jeszcze złapiesz, bo jesteś szybki, ja już ich nie złapię. Ja będę bardziej w kapa widział, żeby nie wjechali nam w kapa, żebyśmy nie panikowali.
No dobra, może tak być.
Ciebie nie złapią.
Nie wiem, ja sobie po prostu przez środek przyjadę, co? Bo ten czołg ma chyba taki kamuflaż, nie wiem, bo tym dawno nie grałem.
Tak, to by nic się nie stanie.
Dobra, okej.
To są Skody, też pamiętaj, że to nie jest tak łatwo dla nich, to wszystko bez przesady.
No.
Oni mają jedną moc dużą, jak wyjadą, ale jak gramy na odległość z naszym view range'em, szczególnie ja ich zaspotuję z kilometra, także tutaj się nie martwię.
No, na magazynek, tak.
Tylko najważniejsze, żeby ci nie dopadli jakoś.
No już się wychylam, patrzę, gdzie oni są. Kurczę, ten czołg ma słaby silnik.
Tak, no tutaj na turbo dobrze.
O kurde, no. Mocna tona na tym czołgu jest.
Tutaj ogólnie fajnie, jakbyś tutaj dał.
Tak, no właśnie próbuję spotować to wszystko. Oni chyba, nie wiem, jak jechali naokoło, to zaraz powinienem ich spotnąć.
Tylko z tego krzaczka trzeba.
Tak, już jestem w tym krzaku.
Okej.
Nie widzę ich nigdzie.
Oho.
Nie wiem, też po timingu mogli mi tutaj przejechać, Max, więc... Nie?
Nie no, to się nie przyjmuje, ale nie przejmowałbym się tym.
Mówisz, że nie? No, w sensie ty stąd będziesz mógł.
To ci nic nie grozi i tak.
No. No zobacz, nie ma ich nigdzie. Nigdzie.
Aha. Ja jeżdżę tu.
Jak tam kampania wam poszła? Bo mnie to przez 2 tygodnie teraz nie było i nic nie wiem.
Na początku miało być smutno, ale po banach jest bardzo spoko.
Tak? Ile osób czołg się zgarnął?
Dużo osób. No, z tych, co chcieliśmy, to chyba tylko z dwie osoby nie zdobyły, ale tak z tych, co faktycznie mogły walczyć, bo poświęciły czas i były dostępne, tak, to prawie wszyscy zdobyli, co jest najważniejsze, no bo dużo osób walczyło, ale tak nie podchodziło do tego profesjonalnie, że są codziennie, więc ciężko mi im powiedzieć, że zasłużyli na czołg.
Aha. A to spoko.
Albo podchodzisz profesjonalnie, albo nie podchodzisz, no.
No, rozumiem.
Nie podchodzisz, to nie przejmuje się tym tak.
No tak. No już na ten temat rozmawialiśmy wtedy, co graliśmy Pluton przed wyjazdem właśnie.
No.
Kurczę, o, no serio? Akurat teraz jak się ruszyłem, to on jedzie. Nie wiem, co oni mają w głowie. Nice. Wiesz co? Ja nie mogę tu grać, jak on tak będzie podjeżdżać. O, jest druga Skoda.
A to i drugi dasz coś jakoś może na dojeździe?
Tak, dam.
Zdjęj mi gąskę.
Poprawiłem.
Rysiek.
Dostałem pożar pierwszym strzałem.
<laughs> Niedobrze. <laughs>
Nie no. Jak takie coś się dzieje.
To się odechciewa. A co, po prostu pierwszy strzał i pożar od razu?
Tak, tak.
No nie mogę, to jest najgorsza rzecz. Właśnie to jest to czołgi i RNG w tej grze.
Pierwszy strzał gościu i pożar.
No. Dobra. Shit happens. Czołgam.
Na remis, Rysiek. Słuchaj, ale ty nie takie rzeczy wyciągałeś, tak mi się wydaje.
No, ale nie, co ty.
Ten gościu mnie spotnął z mida, bo ten nie mógł mnie spotnąć, ale nie obserwowałem tego gościa na midzie dokładnie i on mnie spotnął.
<laughs> No. No, wyciągałem jakieś trudniejsze <laughs> sytuacje, ale to jest Astron Rex. Jakbym miał może Proga to, albo Buraska, bo Burask ma lepszy magazynek imo. Co, jeden będzie grał na koronie, jeden będzie w kapie prawdopodobnie. Ja muszę to jakoś od tej strony. Od Kalini nie mam co jechać, bo nic nie zrobię. On na koronę wiedzie i mnie rozwali. W sumie. Kurde, czuję cały czas banana u siebie w mieszkaniu. A ja nienawidzę zapachu banana. Rozprasza mnie to.
Nie hejtuj bananów.
Nie, znaczy nie, ja mówię, że nienawidzę zapachu, wiesz?
No rozumiem.
A Alicja chyba jadła przed chwilą i po prostu czuję tego banana. Niedobrze. Bardzo mnie to rozprasza. O, wiedziałem, że tak będzie. Dobra, teoretycznie jak go sklipuję. No, nie ma szans. Odcina mnie. Dobra. Nic już nie zrobię, niestety. Dobra. O, dobra. No mówię, jakbym grał Buraskiem, pewnie bym spota nie dostał nawet, bo to było 280 metrów, więc Burask by na 100% spota nie dostał. <laughs> Wiesz, co jest najlepsze? Ja tak słyszałem to twoje Rysiek i tak mówię, co się stało? Mówię, nie obrócę się. A po chwili mówisz, pożar dostałem.
No gościu dostał traka, obróciło go, obrócił lufę, nie skupił na pewno do końca, nie ma opcji.
No. O, spoko. Centurion? Nensk? Dziwny wybór. Halo, a gdzie trzy marki?
Nie, no ja nie markuję tego ósmego tieru tak bardzo. Teraz skończyłem Progetto markować i kończę Bachata 94,3.
No.
<laughs> Zobaczymy.
No. Mi się psycha skończyła na Chiefie, co?
<laughs> Wiem.
No. Ja to, no nie.
Plan to ja bym tutaj przymierzył początek.
Mówisz, że będą przejeżdżać tak?
No, na wszelki wypadek.
Aha, że stąd chcesz po prostu. Dobra.
Tak, tutaj.
Dobra, bo nie ogarnąłem. Mówię, ja to ciężko z myśleniem mamy teraz. <clears throat>
Nie udawaj, nie udawaj, bo ci i tak nikt nie uwierzy.
No poważnie. Nie ściemniam. O, za zero, oczywiście.
No, Centurion jest wolniejszy.
Szybszy.
A, znaczy, no...
No, Renegade.
Tak, przepraszam, Renegade jest wolniejszy i zobaczyliśmy Centuriona, więc o co tu chodzi?
No.
Czy to jest tak, że Renegade miał dobrego spota, czy...
Renegade robi objazdówkę.
No dobra.
Dobra, ja włączę przeładowanie.
Tak, ja też ładuję. No dobra. Strzelił.
Okej, przejechał. Wiesz co, zastanawiam się, czy nie mogę torami przejechać.
Tak, jedź sobie, jedź sobie, ja sobie tutaj poradzę.
Znaczy, wiesz, chodzi mi o to, żeby tutaj im od tej strony jakoś, w sensie, wiesz, tu.
Aha.
O, no dobra. Nice, nice. O, jest na niego bicie?
No ja miałem. On robi słabego side scrapa.
Mhm, robi, robi, widzę. No i gąskę ma.
Mhm.
Ta pestka powinna wyjść, ale... O. Dobra, zaraz tego centka może znajdę. Nice, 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 nice.
No, trochę na plus, ale też ze stratami. No mówię, on robi tylko side scrapa do dupy, tylko...
No, renegatywnie można robić sobie scrapa.
No... Tylko co z rakiem?
No ja go tu nigdzie nie widzę.
Jak damy, to możesz podjechać nawet tutaj, co nie?
No właśnie chcę to zrobić.
Do G5.
Chcę to zrobić i...
O, są, pięknie. To już jadę do ciebie.
O.
Pięknie!
O.
Teraz gra oddała, słuchaj, oddała gra.
Normalnie czuję się jak wtedy, jak grałem tą VZ, to co komentowałeś. Identycznie. 787 jedną pestką. Spokojnie widzowie. WOT w 99% nie oddaje. Teraz po prostu to był fart i tyle. O, nie trafiłem. Pięknie. Ajaja. Dobra, ja mogę zebrać.
Czemu on cię nie spuszuje, skoro jadę mu na plecy?
Masz go na hita jak rolnie. Czy warto będzie robić kobrę? Panie, no nie grałem tą kobrą. Nie dostaliśmy jej do testów. No w ogóle, no strasznie słabo z tą kobrą, bo raczej w ogóle nie dostaniemy do testów. I wydaje mi się, że
Ja mam jedno zasadnicze pytanie. Jaka kobra? <laughs>
w nowej przepustce bitewnej, która wchodzi jutro, będą nowe czołgi dwa.
Aha.
Kobra i Lorraine 51.
A,
Kobra to magazynek, Lorka to czołg ciężki, 9 tier.
za te żetony, tak?
Stop z turbo?
O kurde. Nie mam turbo. W sensie mam pusty slot.
Okej, <laughs> no dobra, to ja bym grał kapa.
<laughs> Ale weź, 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 weź. No, no, no.
No ja wezmę. Ja bym grał kapa, no i po prostu muszą przyjechać, no.
No. No to ciekawe, gdzie mam to turbo, bo ja ten czołgiem grałem random ostatnio.
Po prostu mówisz, na turniej zrobię sabotaż.
Nie, gramy.
Ja prawie na pewno jestem zdania, że Caernarvon może chcieć zająć albo tą miejscówkę, albo tą.
G1, no.
Z tym, że G1 może nie chcieć zająć on, tylko Prok mi się wydaje, bo jest szybki taki.
Ale prok nic tam to nie zrobi. W sensie.
No tak, tylko że on to musiałby zrobić, to będzie za wolno dla niego. Ja tutaj bym skrócił nawet właśnie tak przez górkę chcę. Żeby być tam szybko, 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 żeby... Bo tutaj jest ten punkt zapalny, E2.
No tak.
I to jest moment, kiedy on może zrobić damage. Caernarvon nie wiem, czy zdąży. Prok na pewno mógłby z G1 strzelić, ale
Nie, Ken raczej.
za wolny. Zobaczymy, no zaraz się wszystko okaże, ale no najważniejsze to się w nich wlać.
No jakby tu stał, to już byśmy mieli spota.
No to no mówię, no.
No,
Może od mida jakoś grają. Tutaj wychylę z prawej strony.
no wychyl, wychyl.
Ale no, zobaczymy. Jest Prok, dokładnie. Tak jak <laughs> sądziłem właśnie.
Dobra, no to ja się ustawię.
I drzewo poszło za progiem. Za progiem drzewo poszło.
Kern, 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 Kern.
To? Ej, to może wjedźmy w Kerna.
No, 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 też mi się tak wydaje. Kurde, nie mam jak.
Musisz wyjechać moim zdaniem.
Tak, wyjadę, ale.
Póki proga nie ma jakoś.
Prok jedzie, prok jedzie, możemy go zrobić na dojeździe?
To tak, to próbujemy proga, dobra.
Prok na gąsce. Próbuję go zramować. Dobra, mam.
Nice.
Jak dasz pestkę, to. Aj, dobra.
Zabraknie ci.
Nie, będzie okej, wiesz?
Znaczy musisz mu dać 3, co nie? Ładujesz?
Czekaj.
Zbiorniki, kurde.
Mhm.
Możecie chcieć jakoś zgąskować.
Nie, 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 jest okej. Będę jechał w ten sposób, żeby... O, jest git. Dobra.
Wow! <laughs> Dawkę emocji jeszcze zapewniłeś, co?
Easy. Nie no, wolałem przycelować do końca, wiesz.
Dobra, mamy to. No wiem, wiem.
Jeszcze za zero bym trafił, a tak to musiał zużyć zestaw, już nie mógł nic zrobić. Gites, gites.
Emocje do samego końca, no dobra.
Dobrze, że dałeś pestkę w proga, bo gdybyś nie dał, to...
No wiem.
No.
Właśnie to już robiłem wszelką cenę, mówię, tylko żeby tylko proga mu, tylko żeby mu tylko proga zdjąć.
No. No.
7 na 7 to już wiem, że pewnie też grasz w ten weekend. No i git. A ile tam jest kas do wygrania?
O, ja to nie wiem, nie patrzyłem. Akurat.
Nie grasz dla pieniędzy, grasz dla fanu.
No.
<laughs>
Znaczy, no nie no, wiesz.
Tak.
Patrząc na to, że w WOcie obecnie turnieje są takie, jakie są, to ja nie wiem, jak ktoś liczy na to, że będzie się utrzymywać z wygrywania turniejów w WOcie, to ma naprawdę nierówno pod sufitem.
Nie, no to wiadomo, to są turnieje takie, żeby coś tam wygrać, ale to głównie to, żeby utrzymać skilla i rywalizować.
No. No tak, ale... No ale nawet 15 na 15, no kurczę, ostatnio wygraliśmy te Chiny i co? 2200 zł przyszło na moje konto. Super. <clears throat>
Za bycie najlepszym w grze, co nie? To też jest, trzeba to podkreślić.
Ta, no...
Za bycie najlepszym w grze wygrywasz 2000. No, a kiedyś
A kiedyś to było, o kurde, no.
będąc najlepszym, to się wygrywało kilkadziesiąt, bo ja sam pamiętam, że przecież dostawałem po 30 tysięcy złotych za drugie miejsce.
No.
Za drugie.
No ja też, jak dostałem pierwszą wypłatę z Proligi, to to była minimum pięciocyfrowa kwota.
No.
Więc to były czasy, a nie. Teraz to nie ma nic. Ja robię to samo, przyjadę. Kiedyś to było. <clears throat>
No, kiedyś to w sumie były fajne. Jak ktoś był dobry w tą grę, dzisiaj to się już nie opłaca być dobrym tak bardzo.
No.
Kiedyś to naprawdę było doceniane.
No tak.
No i też wiadomo, też atrakcja, czyli wyjazdy była też.
No wiesz, ale właśnie zrobiliśmy taki tryhard na ten turniej, no bo jednak ten LAN miał być, no ale że to nie ma. Oni kampią, bo spotowałem cały czas ten przejazd i nic nie przejeżdżało.
Tak, tak. Ja spotuję cały czas linię 1, żeby mieć pewność, że nas nie flankują.
No trzeba wyjechać i tego ISA 3A chyba odholować, co? No właśnie, o wilku mowa.
Strzeli -1. Nice.
Ja na KD.
No to.
Ty dwie strzeliłeś?
Też. Tak.
To teraz nie daj się... No już on w ciebie da cały magazynek, prawda? O nie, nice.
Nie, odbił się. KW4 też się odbiło.
Masz szybciej pech niż ja?
Nie wiem, chyba nie. Ale ja go kończę już.
Dobra. Jakie wyposażenie na Buraskę? Wenta, staba mniejsze kółko, Wenta, staba turbo. Ja gram na takich dwóch zestawach. Ewentualnie zamiast turbo możesz tłumik dać. Schowasz się? Powinienem cię zasłonić, ale mówię, dobra.
No. Git.
Dasz sobie radę. Dobra, ramujemy KW4. A ty.
Złodziej. Fragów. Demerza nie zrobił to chociaż fragi.
Ej, zdążymy? Kurde, zapomniałem o tym.
No, wydaje mi się, że mikroszansa jest.
Dawaj, dawaj, giereczko. Ja zapomniałem o tym w ogóle, że jest druga bitwa. Przypominam o tym, że jutro wyniki konkursu na 2,5 tysiąca złota. Jeżeli nadal nie wziąłeś, bądź też nie wzięłaś udziału w konkursie, to w opisie znajduje się link do filmu, gdzie można się zapisać. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Trzymajcie się, miłego dnia. Pa, pa!